Aha!
Mniam, mniam.
Aha!
Super ciężarówko, Ben cię potrzebuje. Ktoś ukradł jego pomidorki. Matylda, szukasz śladów kogoś, kto mógł zabrać te pomidorki?
Hmm.
Super ciężarówka pojedzie w jedną stronę, a ty w drugą.
Oh. Hmm.
Czy to jest sok z pomidorów, które wiodą w tym kierunku? Super ciężarówko, pora na transformację, żeby rozwiązać tę zagadkę. Te ślady okazują się świetnym kierunkowskazem. Matylda, widziałaś coś? O nie, superciężarówko, ślady zaprowadziły nas do twojego domu.
Aha. Hmm.
Krokomilu, ty na serio pomagasz nawodnić kwiatki superciężarówki?
Hmm. Hmm.
Superciężarówko, myślę, że Kroko coś kombinuje. O nie, to ślady po pomidorach.
Mhm. Hmm.
Superciężarówko, to skrzynki na pomidory z farby Bena. Superciężarówko, Krokomil próbuje cię wrobić. O nie, plamy mają taki sam kolor, co ślady po cieście truskawkowym na twoim policzku. Matylda myśli, że jesteś winny.
Huh.
Wybacz, superciężarówko, zostałeś niesłusznie osądzony. Musimy złapać Krokomila.
Oh. Ha. Hmm.
Jestem pewien, że znajdziesz sposób na udowodnienie swojej niewinności. Żeby wydostać się z aresztu, musisz się transformować.
Super wiertło? Teraz możesz się przekopać pod ziemię. Znajdźmy Krokomila.
Mhm.
Może zaczniemy od twojego domu. Tam są ślady. To brzmi jak te skrzynki rzucane o siebie.
Uh-huh.
Dźwięki dochodzą z tyłu domu. Szybko, superciężarówko. Użyj gadżetu, zanim ucieknie.
Ha.
Świetny wybór. Nie ucieknie przed pistoletem na szlam.
Mhm. Ha.
Spudłowałeś. On ucieka. Uda ci się, superciężarówko. Stop! Matylda! Ben! Superciężarówka złapał prawdziwego złodzieja. Oto i on. Krokomil chciał wrobić superciężarówkę. Kroko, zostałeś zdemaskowany. Ben, możesz zabrać swoje pomidorki. Nareszcie jesteś w domu, Krokomilu. Superciężarówko, wybacz tę pomyłkę. Wykonałeś dobrą robotę, łapiąc złodzieja. Mamy dzisiaj walentynki. Wow, w naszym mieście jest tak dużo par. Cieszysz się na walentynki, superciężarówko? A co to za dziwny dźwięk?
Hmm.
Musisz to sprawdzić, superciężarówko.
Oh. Mhm. Mhm.
Czemu oni się kłócą? Zobacz, superciężarówko, to Krokomil. Ten dym powoduje kłótnie wśród par.
Hmm.
Przynajmniej jajka Krokomila nic im nie zrobiły. O nie! On zrujnował walentynki dla wszystkich.
Mhm.
Czas na transformację, superciężarówko.
Super łaskotki! Dobry wybór, superciężarówko. Haha, łaskoczemy!
Uh-huh.
Dzięki łaskotkom wszystko wraca do normy. Superciężarówko, Krokomil znów to robi. Chcesz być połaskotany? Superciężarówko, uważaj!
Oh. Oh.
Kto teraz pomoże superciężarówce?
Oh. Mm. Uh-huh.
Superciężarówka wróciła do nas. Celebrujemy dalej. Krokomil znów coś kombinuje. Zrób coś, superciężarówko. Użyj swojego gadżetu. Laser miłości. Wypróbujmy go.
Hmm.
Tam jest Krokomil.
Oh. Hmm. Uh-huh. Mm-hmm.
Jeszcze raz, superciężarówko. Wygląda na to, że Krokomil chce buzi.
Dziękujemy ci za uratowanie walentynek, superciężarówko. Dobra robota, dzieciaczki.
Mhm. Uh-huh.
Co to było? Czy to był policjant?
Hmm. Hmm. Hmm.
I zniknął.
Mm.
To było dziwne. <gasps> Dzieciaczki płaczą. Dostaliście mandaty za parkowanie? Już dobrze, to nie są prawdziwe mandaty. Ale to wszystko jest jakieś podejrzane.
Oh. Ah. Ah.
On zabrał nasze pachołki. Superciężarówko, zrób coś. Myśli, że jest cool, ale tak naprawdę to nie jest. Dalej, złap go, superciężarówko! Dobry pomysł. Super radiowóz policyjny. Poprośmy Matyldę o pomoc. Matyldo, super radiowóz policyjny potrzebuje twojej pomocy. Pomożesz mu?
Oh. Hmm?
Uważaj, wyrzuca jajko.
Oh.
Ostrożnie, przez te bańki prawie nic nie widać.
Pora wykorzystać nasz gadżet! To działa! Banieczki się odczepiają!
Aha. Oh.
Gdzie on się podział?
Mm?
A co z tym kartonem?
Hmm. Mhm. Aha.
No cóż, kto tam się ukrywa? A teraz jedziemy prosto na komisariat, Krokomilu. Dzięki superciężarówce złapaliśmy tego groźnego przestępcę. A teraz zobaczymy, czego się dzisiaj nauczyliście, dzieciaczki. Wspaniale! Zdaliście test na piątkę. I nauczyliście się kolejnej lekcji. Trzymajcie się prawa, bo skończycie w więzieniu zupełnie jak Krokomil. Dobra robota, przyjaciele! Witaj, Karl!
Mhm.
Ach, widzę. Matylda i Jerry zaraz rozpoczną przyjacielski wyścig. Kto to tak pipczy? O nie, to Krokomil, nasz krokodylowy samochód.
Mm.
Chyba chce przyłączyć się do wyścigu.
Hmm. Mm. Mhm.
Chyba już wiem, o czym myślisz, Karl.
Hey.
Pora na transformację! Co tam zobaczyłeś, maleńki?
Mhm. Ha. Hey. Ah.
Okej, superciężarówko, ale czy aby na pewno jesteś taki szybki?
Mhm. Mhm.
Jesteś super wyścigówką? To niesamowite!
Rozpoczynamy wyścig!
Hey.
O nie, Krokomil znowu coś kombinuje. Och, mało brakowało do wypadku. Hej, tak nie można robić!
Mm?
Wszystko okej?
Mm.
Ten niedobry Krokomil.
Hmm. Oh. Hmm. Hey.
Chyba masz już jakiś pomysł.
Hmm. Hey.
Tak jest, superciężarówko, doganiasz go.
Hmm. Uh-huh.
Chcesz zamrozić tą plamę? Strzał w dziesiątkę. Tak, superciężarówka wygrał! Jerry i Matylda nie są zadowoleni z ciebie, Krokomilu. Podziękujmy superciężarówce za ten wspaniały wyścig. Superciężarówko? Haha! Smacznego!
Mm-hmm. Oh. Mm? Aha. Huh? Mm-hmm. Ha.
Niezły strzał, superciężarówko!
Uh-huh.
Ciasto gotowe na święto dziękczynienia? A co ten łobuz knuje? O nie, on ukradł ciasto!
Mm?
Gdzie on się tak spieszy?
Mm.
Przejechał waszą piłkę. Koniec gry.
Oh. Ah. Hmm. Oh.
To były twoje ciasta?
Uh-huh. Uh-huh.
Super ciężarówko, musimy pomóc Kerry.
Oh. Uh-huh.
Uwaga! Masz go, super ciężarówko! O nie, on ucieka! Super ciężarówko, uważaj! Teraz zagraża bezpieczeństwu na drodze.
Oh.
Jest coraz niebezpieczniej. Super ciężarówko, te stalowe rury Billy'ego zaczynają się toczyć.
Uh-huh.
Musisz je zatrzymać. Chyba pora użyć twojego gadżetu.
Uh-huh. Hmm.
Super ciężarówko, możesz przesunąć te dwa samochody z ulicy?
Mm? Oh.
Świetnie, superciężarówko! Teraz jedziemy po te rury.
Mhm.
Mam nadzieję, że to podziała.
Oh.
Świetna robota!
Ah.
Tu ukrył się Krokomil! Łap go, superciężarówko!
Hmm?
Kerry, twoje ciasta wróciły na miejsce dzięki superciężarówce. Teraz jesteśmy gotowi na święto dziękczynienia. To wszystko dzięki tobie, superciężarówko. Możemy się teraz delektować tym pysznym ciastem. Czasem dobrze jest po prostu odpocząć i podziękować za wszystko, co mamy. Ten milkshake jest przepyszny. Mniam, mniam. Skąd one się pojawiły? To jest misja dla super ciężarówki.
Uh-huh.
Zobacz, ktoś tam jest na wzgórzu. Karl, musisz go powstrzymać. Och nie! Super ciężarówko, zrób coś.
Aha. Hey.
Niech wszyscy jadą do piekarni Kari. Tam możecie się ukryć.
Uh-huh.
Och nie, super ciężarówko, uważaj!
Hmm. Hmm.
Gazu, superciężarówko!
Uh-huh. Huh?
Ben zaraz oberwie gałką.
Uh-huh. Uh-huh.
Wszystko w porządku, superciężarówko? Jak dostaniemy się na drugą stronę? Masz jakiś pomysł?
Uh-huh.
Oczywiście! Twój super gadżet!
Uh-huh.
Zróbmy to! To laser?
Aha.
Doskonale!
Ha.
To już koniec, Krokomilu! Nie tak szybko, przyjacielu! Haha, ale tchórz! Co? To znów Krokomil? Ha, ha, ha! To tylko taki żarcik. Do zobaczenia, przyjaciele!